Biblia i wiara, Mądrość Syracydesa, rozdział dwunasty, Roztropność w czynieniu dobra. Czyniąc dobro, wiedz komu je czynić, a otrzymasz należną odpłatę. Czyniąc dobro pobożnemu, otrzymasz nagrodę. Jeśli nie od niego, to od Najwyższego. Nie ma pomocy dla tego, kto trwa w niegodziwości i nigdy nie udziela jałmużny. Dawaj pobożnemu, nie przejmuj się grzesznikiem. Czyń dobro pokornemu, nie pomagaj bezbożnemu. Odmów mu chleba i niczego mu nie dawaj, aby cię nie wykorzystał i nie zawładnął tobą. Poniósłbyś wtedy podwójną szkodę za wszelkie dobro, które mu wyświadczyłeś. Także Najwyższy brzydzi się grzesznikami i zsyła karę na bezbożnych. Strzeż się ich w dniu kary, wspomagaj dobrego, a nie grzesznika. Rozdział dwunasty. Przeciwko fałszywej przyjaźni. Przyjaciela nie rozpoznaje się w dobrobycie. Dopiero nieszczęście wyjawi wroga. Z pomyślności człowieka smucą się nieprzyjaciele. Nieszczęście oddali także przyjaciół. Nigdy nie zwierzaj się swojemu wrogowi, bo jak brąz pokrywa się śniedzią, tak ujawni się jego niegodziwość. Nawet gdy pokornie chodzi z pochyloną głową, bądź uważny i wystrzegaj się go. Obchodź się z nim jak z czyszczonym lustrem, a poznasz, że nie do końca zaśniedziało. Nie pozwól mu stawać przy tobie, aby nie zajął twego miejsca. Nie każ mu siadać po twojej prawej stronie, aby nie starał się o twoją pozycję. Na końcu przypomniałbyś sobie moje słowa i miałbyś wyrzuty, że nie usłuchałeś moich napomnień. Kto się lituje nad zaklinaczem ukąszonym przez węża lub nad tymi, co się zbliżają do dzikich zwierząt? Podobnie jest z tym, który idzie do grzesznika i staje się wspólnikiem jego grzechów. Może wytrwać z tobą godzinę, lecz gdy upadniesz, nie pozostanie.
Nieprzyjaciel ma słodkie słowa na swoich ustach, lecz w sercu zamierza wrzucić cię do dołu. Nieprzyjaciel uroni łzy z oczu, lecz gdy nadarzy się okazja, od krwi się nie powstrzyma. Gdy upadniesz, znajdzie się przy tobie, udając pomoc, podstawi ci nogę. Kiwając głową, będzie zacierał ręce, obmówi cię, kiedy się od ciebie odwróci. Mądrość Syracydesa, rozdział trzynasty. Ostrożnie z bogatymi. Ubrudzi się ten, kto dotyka smoły, kto trzyma z pyszałkiem, upodabnia się do niego. Nie podnoś ciężaru ponad siłę, nie zadawaj się z bogatszym od siebie. Jak można połączyć kocioł z garnkiem? Pierwszy uderzy, drugi się rozpada. Bogaty krzywdzi i jeszcze grozi, a skrzywdzony biedak musi prosić o przebaczenie. Jeżeli bogaty cię potrzebuje, wykorzysta ciebie, a gdy ty będziesz w potrzebie, on cię zostawi. Gdy coś posiadasz, pozostanie z tobą, ograbi cię i wcale nie będzie żałował. Gdy cię potrzebuje, będzie cię zwodził, będzie się uśmiechał, obiecując wiele, pytając grzecznie, może ci po-, czego potrzeba? Omami cię swoimi ucztami, aż cię dwa lub trzy razy wyzyska, a na końcu cię wyśmieje. Po tym wszystkim będzie cię unikał, kiwając głową nad tobą. Zważaj na to, by nie dać się oszukać, abyś nie został upokorzony z powodu swej lekkomyślności. Gdy zaprasza cię jakiś możny, zachowaj dystans, tym bardziej będzie nalegał. Nie bądź zbyt porywczy, aby cię nie odtrącił. Nie stój za daleko, aby cię nie zapomniał. Niech ci się nie zdarzy rozmawiać z nim jak z równym. Nie ufaj jego wielu słowom. Swoją rozmownością wystawi cię na próbę, a uśmiechając się wybada. Nie ma litości i nie dotrzymuje słowa. Nie oszczędzi ci nieszczęść ani łańcuchów. Strzeż się i bardzo uważaj, gdyż zdążysz do swego upadku. Słuchając tego, zbudź się ze snu i czuwaj. Przez całe życie miłuj Pana i wzywaj Go, aby cię zbawił.
Każda żywa istota lgnie do podobnej sobie, a każdy człowiek do tego, który jest mu bliski. Każde stworzenie łączy się według swego gatunku. Także mężczyzna zostanie przyłączony do podobnego sobie. Czy wilk będzie mieszkał z jagnięciem, albo grzesznik z człowiekiem pobożnym? Czy może być rozejm między hieną i psem, albo pokój między biednym i bogatym? Lwy pustynne polują na dzikie osły, na biednych żerują bogaci. Pokora jest obrzydliwością dla zarozumiałego. Biedny napełnia wstrętem bogatego. Gdy zachwieje się bogaty, znajduje wsparcie u przyjaciół. Gdy upadnie biedny, przyjaciele go odtrącają. Gdy myśli bogaty, wielu go broni. Mówi głupstwa, a jest usprawiedliwiony. Gdy biedny się pomyli, zostaje potępiony. Mądrze mówi, a nikt go nie słucha. Bogacz przemówił, a wszyscy zamilkli. Jego słowa wynoszą pod obłoki. Biedny przemówił, zapytano, kto to jest? Jeżeli się potknie, całkiem go przewrócą. Dobre jest bogactwo, w którym nie ma grzechu, a ubóstwo jest złem w ustach bezbożnego. Serce człowieka zmienia jego wygląd, czy to na dobre, czy na złe. Radosna twarz znakiem szczęśliwego serca, samotność i zamyślenie oznaką trudności. Amen.